Cześć, ja jestem thetraq i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cities XL 2012. A więc tak, od poprzedniego odcinka chyba nic się nie zmieniło. A na dzisiaj zaplanowałem stworzenie nowej dzielnicy przemysłowej. Już zastopujemy tutaj czas i bierzmy się do roboty, bierzmy się do planowania. Póki co nad tym kanionem, nie wiem, wyschniętą rzeką, przeprowadziłem dwa mosty, dwa wiadukty, które będą prowadziły naszych mieszkańców do rejonu przemysłowego. No więc cóż, zacznijmy stawiać pierwsze jakieś tam budynki. Ogólnie tak sobie uświadomiłem, że umiejscowienie, które teraz jest tutaj tych zakładów, zupełnie nie jest dobrze przemyślane, gdyż zaczną się robić duże korki, bo będą przejeżdżali mieszkańcy tutaj przez te swoje osiedla, bla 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 bla. No ale dobra, nieważne. Nieważne. Zaczynajmy. Tutaj można menu wyłączyć. No i sobie rozplanujmy. Co tutaj ma stać? Aha. Dobrze, najpierw zajmijmy się przemysłem normalnym, znaczy tym najmniejszym. Drogi. Już na przyszłość może niech będzie Small Avenue. No dobrze. Więc tak. Robimy w ten sposób. Postawimy tak tą oto strefę. A nie, strefa jest za duża. Jak? O, tutaj możemy. Tak zrobimy. I połączymy tutaj te przejazdy przez most. Wtedy jakby grę się tak oszuka, dzięki temu teoretycznie nie będzie dużo korków, ani takich innych rzeczy. No więc okej. No cóż tutaj się dzieje? Nie da się tego postawić. Dobra. Zacznijmy może tutaj od najdalszej części. O. Nie, to nie ta strefa. Okej. I po prostu wypełnijmy tutaj część tej ulicy.
No. Zabudowaniami. Dobrze, załadowało się, postawiło, wszystko pięknie. Jak widać tutaj, jeszcze można byłoby troszeczkę te drogi zmienić. Chociaż nie, bo to jest już jedno skrzyżowanie, więc raczej problemów z korkami nie powinno być jakichś masakrycznych. Nie, dobra, zostawimy to tak na razie. Później jak się będzie coś krzaczyć, to poprawi się. To się naprawi. Postawmy jeszcze tutaj większe zagęszczenie tych oto fabryk. Mniejszą strefę, bo póki co tych mieszkańców nie jest tak dużo. O. I tutaj zrobimy troszeczkę inaczej. Tą drogę usuniemy. Zastopujmy tutaj czas, żeby nam nie biegł. I tutaj postawimy kolejną Small Avenue chyba. O. I tutaj postawimy, aby tą drogę przywrócić do używalności. No. Co jeszcze? Tutaj możemy jeszcze postawić manufacturing. No więc dobrze. Wzdłuż tej ulicy chyba póki co w tym odcinku będziemy gospodarować. No. No i pięknie. I pięknie. Wszystko jest w porządku, a teraz mamy problem, ponieważ to, co teraz przeznaczyliśmy, tyle tych budynków, potrzebuje naprawdę dużej ilości mieszkańców, więc trzeba... A, jeszcze ten, zbóżmy tutaj tą strefę, gdyż jest ona zupełnie niepotrzebna na Rage. A ta droga po co? Nic się przede mną nie uchowa. Póki co. No dobrze. Tak, o, jeszcze troszeczkę tutaj. Trzy budynki, dwie ulice. Już nie ma. Śladu nie ma. No. Tutaj niech coś zbuduje, bo mi zaczną opuszczać miasto ludzie. Okej.
Jak widać, póki co żadnych negatywnych dymów czy smogu nie wydzielają te fabryki, ale to się zaraz zmieni. Ale pomaga, aby temu zaradzić, wystarczy postawić trochę chociaż tych drzewek i tyle. To wtedy te drzewa wydzielają, no tak jak w naturalnym życiu na ziemi, wydzielają odpowiednie substancje, które zwalczają to zanieczyszczenie. Więc jeżeli masz jakiś taki tego typu problem w mieście, to wystarczy, że umieścisz na przykład parki, które dochodzą później, albo tego typu dekoracje. O właśnie, tutaj jest taki biały dym, który tutaj ukazuje miejsca, na które ma wpływ ta dekoracja. No, więc dobrze. Tutaj się coś buduje i czas zająć się rozwojem tutaj tego osiedla znowu, ale przebudowałem je bez sensu zupełnie, gdyż tak ja rozplanowałem, że nadal są korki. Jest naprawdę bez tutaj, nie ma tutaj sensu dużego. Nawet gdybym zmieniał tą kierunkowość ulic, to i tak nie pomoże, bo... Więc znowu myślę, że już poza odcinkiem, albo nawet teraz zacznę tutaj tą przebudowę wielką. No bo to trzeba, prawda, nastawić się już na rozwój tego miasta. Nie możemy tak tkwić na tych kilkunastu tysiącach mieszkańców, tylko już bardziej inwestować w to, aby było ich więcej, setki i później miliony. A więc zastopujmy grę. No. Zastopujmy grę i zacznijmy tutaj zmieniać co nieco. No, w ten sposób. Póki co usuniemy tylko kawałek z tych miejsc. To i tak odejdzie sporo ludzi. Ale no cóż, tak to jest, jeżeli chce się coś zmienić. I zaczniemy od nowa planowanie. Trzeba naprawić swoje błędy. No i dobrze. Masz te dwa budynki. Niech się już usuną, to będziemy zaczynać. No. Mam jeszcze jedno swoje miasto, gdzie zastosowałem coś takiego, że właśnie i teraz chcę to powtórzyć, że po jednej stronie są miejsca pracy, czyli tak typu biznes, high-tech, coś takiego, a po drugiej taki cięższy przemysł, który brudzi to środowisko, więc a po środku oczywiście dużo osiedli, dużo osiedli i to wyszło naprawdę całkiem nieźle.
Nie było też korków. Rozplanowałem te drogi jak na mnie całkiem dobrze. Więc spróbuję powtórzyć ten sukces, że tak powiem, poprzedniego mojego miasta. Tutaj. Tak, tutaj buduję ronda. Oj, oj, oj. Tak, budujemy ronda, żeby rozładować ten ruch. Tutaj stawiamy ulicę, łączymy to wszystko. O, tutaj. Próbuję troszeczkę podnieść drogę, żeby było... O, coś w tym stylu. Nad wodą. Da się tutaj. Trzeba pokombinować, żeby to było dość równo. Jeżeli się chce oczywiście. Jeżeli się chce, to można. Ale dobra. Nie mam na to cierpliwości. Okej. Więc teraz tutaj dajmy drogę następną, kolejną. Połączmy z tymi istniejącymi. No, co jest? Okej. No, niewystarczająco miejsca. Don't you say. Tak, tutaj są drzewa, które to blokują. Dobra, wykasujemy i nie będzie problemu. O. No więc jesteśmy teraz w takim etapie, że za bardzo nie wiem, co zrobić. Czy na przykład usunąć już tutaj wszystkie domy stąd i zacząć kompletnie od nowa. Czy jednak tak sobie to grzebać i grzebać, usuwając pojedyncze parcele, ale no cóż, zrobię chyba tak, że naprawdę usunę większość tych domów. Chociaż nie wiem, czy wtedy mi się nie zablokują niektóre opcje i drogi. To by było słabe. Dobra, zaryzykuję. Usuwamy, usuwamy. Dobra, przynajmniej tą część. Nie będzie tak, że całość, ale przynajmniej tą część. Aha. Zrobimy w ten sposób.
No. Dobra, usunęliśmy. Jeszcze pozostałe parcele. Jak najszybciej chcę to zrobić. Chociaż już i tak budżet jest ujemny, gdyż nie ma kto płacić podatków. Jaka tragedia. No dobrze, więc pociągnijmy tutaj minimalnie dłużej tą drogę. I zróbmy rondo. Kolejne. Tutaj połączmy z tym. Da się? No dobra, na upartego damy radę. Później zajmę się oczywiście tą częścią, ale nie teraz, nie teraz. Okej, od ronda droga w tą stronę. No i tutaj możemy jeszcze zrobić taką wewnętrzną, ale również szeroką. O. No, będzie dobrze. Będzie dobrze. I teraz mam taki swój sposób już, jak tworzyć łatwo strefy, gdy przy granicach dróg są ronda, czyli nie są to kąty na 90 stopni, więc już nie można połączyć tego z rondem, gdyż <laughs> nie da się. A więc robimy to w ten sposób, że przed rondem stawiamy drogę jedną. O. O, w ten sposób. Ale to nie jest koniec oczywiście tego, bo to nie ma w tym żadnego problemu, ale chodzi o to, że gdy teraz mamy coś takiego, to zaczną się tutaj tworzyć bardzo duże korki i śmiem twierdzić, że ruch będzie całkowicie zablokowany na tym odcinku. A więc robimy coś takiego, że przy tym etapie drogi, o, i do tej drogi należą właśnie te cztery budynki. Niekoniecznie chcemy je wszystkie usuwać tutaj. Więc tak, usuwamy ten jeden i dobudujemy do tej drogi minimalnie jakąś, nieważne jaką, po prostu dobudowujemy drogę i robi się skrzyżowanie. Za skrzyżowaniem usuwamy, później tą dobudowaną również usuwamy i tak mamy taką ślepą uliczkę, która nam pomoże uniknąć tych korków, które mnie prześladują. No więc tak samo robimy W tym przypadku. Hop. I nie ma już problemu. Jeszcze jeżeli wizualnie chcemy ładniej, możemy ją nieco jeszcze przedłużyć. No i tak zrobimy. No i jest już w miarę wszystko <laughs> ogarnięte. Tak. Coś tutaj jeszcze tą dróżkę usuńmy. No i jest tak naprawdę dobrze. Wszystko tutaj ładnie wygląda. Teraz zajmijmy się tym kwadratem tutaj. O, w ten sam sposób robimy. No. Jest dobrze. Tutaj tylko możemy jeszcze zmienić drogę, żeby łączyła się z tym skrzyżowaniem. Wtedy nie będzie tak poszatkowana ta ulica na kawałki. O. No i jest dobrze, <laughs> jest dobrze póki co. Jeszcze uzupełnijmy tutaj park parkami tutaj tymi zielonymi. No i cóż, aha, to jest tutaj. Dlaczego ta gra się nie wstrzymuje, to nie wiem. Tak wydawało mi się, że wszystko było w porządku przed chwilą. Dziwne. No dobrze, nieważne. Aha. Niech tutaj się wszystko już powoli buduje, a ja kończę ten nudny odcinek. Mam nadzieję, że ktoś wytrzymał do końca i to dooglądał. No, ja byłem thetraq, a to była gra Cities XL 2012. No więc jeżeli filmik wam się spodobał, nie obrażę się. O, jakieś tam achievement. No więc jeżeli wam się filmik spodobał, nie obrażę się, jeżeli dacie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał. No, więc cześć.